Hej, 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 witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Bezi i dzisiaj przedstawię wam 29 faktów oraz dwie ciekawostki dotyczące Krew i Wino, więc zapraszam was do oglądania. Nie zapomnijcie również zostawić kciuka w górę. W Toussaint rządzić będzie księżna Anna Henrietta. Toussaint nie posiada wojska, jednak jego granic strzegą błędni rycerze. Toussaint będzie wielkości Novigradu i połowy ziemi niczyjej. Toussaint jest oddzielną lokacją w świecie Wiedźmina 3, a nie jak to było w Sercach z Kamienia. W Toussaint ma się pojawić ponad 40 nowych znaczników. Dostaniemy ponad 100 nowych rodzajów pancerza. Również ponad 30 rodzajów nowej broni. W Krew i Wino pojawi się również nowy zestaw wiedźmiński, wytwór szkoły Manticory, który bardzo przypomina zbroję z pierwszej części gry. Stare wiedźmińskie zestawy dostaną kolejny poziom ulepszeń, arcymistrzowski. Ulepszenie będzie możliwe dzięki obecności arcymistrza płatnerstwa i kowalstwa w Toussaint. Za zebranie co najmniej połowy całości wiedźmińskiego ekwipunku dostaniemy stały bonus do statystyk. Zostanie dodana możliwość pokolorowania wiedźmińskiego ekwipunku. Kolorowanie będzie możliwe za pomocą specjalnych barwników dostępnych jedynie w Toussaint. Barwniki będzie można kupić, wytworzyć za pomocą receptury lub znaleźć. Geralta do Toussaint ściąga zlecenie, które ma dla nas sama Anna Henrietta. Główny czarny charakter ma być bardziej interesujący oraz skomplikowany od swoich poprzedników z podstawowej wersji gry. Sam Geralt ma mieć wiele wspólnego z czarnym charakterem. Winnica zostanie nowym domem Geralta w Toussaint. Winnicę będziemy mogli ulepszać za odpowiednią ilość złota. Winnicę będziemy mogli wyposażyć w łóżko, które da Geraltowi premię do żywotności, stajnię, która zwiększy płotce wytrzymałość oraz laboratorium, które pozwoli nam rozłożyć mutageny z potworów na te podstawowe. W Toussaint spotkamy ponad 20 nowych rodzajów potworów, takich jak Fleder czy Echinops. Mutacje pozwolą wykorzystać zgromadzone punkty umiejętności, jak na przykład pasywne zdolności, które zwiększą zadawanie krytycznych obrażeń znakami. Mutacje dodadzą nam nowe wolne sloty umiejętności. Maksymalny poziom doświadczenia zostanie podniesiony do 100. Aby komfortowo grać w dodatek, wystarczy 34 poziom. Dodatek będzie oferował aż 90 nowych zadań. Aby ukończyć Krew i Wino, potrzeba od 20 do 30 godzin. Krew i Wino zawiera aż 14 tysięcy linii dialogowych. To o połowę więcej niż w Sercach z Kamienia. W dodatku zostanie dodana nowa talia do Gwinta, Skellige. A teraz czas na ciekawostki. W dodatku powróci Pani Jeziora znana z pierwszej części gry. Pani Jeziora po raz kolejny podaruje nam niesamowity miecz, Aerdonit. No i to by było na tyle. Jeśli spodobało się, zarzuć kciuka w górę, zostaw komentarz. A jeśli nie jesteś moim stałym widzem i nie chcesz przegapić innych materiałów, zostaw również subskrypcję i do zobaczenia. Bye!